No witam. Masakryczna sytuacja. To jest droga jednopasmowa w dwie strony. To nie wiem, czy to dobrze opisałem, no ale generalnie jest jeden pas prosto i jeden pas jakby do tyłu, nie? Powiedzmy, że do tyłu z mojej perspektywy. No i stoi tu autobus, tu go widać i on tam będzie stał jeszcze 5 minut. I jechały dwa samochody przede mną, były trochę dalej przede mną i gościu, który był na tamtym pasie, uznał, że nie poczeka 3 sekund, aż tamci przejadą, żeby on przejechał. Tylko uznał, że on będzie jechał, bo on się nie zatrzyma na 3 sekundy. I prawie tamtych walnął na czołowe. Gdyby oni nie zjechali na chodnik przez krawężnik, który no nie jest za zdrowy, to nie był najwyższy krawężnik, ale nie był też najniższy. Więc to nie jest za zdrowe dla opon, czy tam kół, felg, dla wszystkiego, dla amortyzatorów, to by się walnęli na czołowe. I co? I nie pojechałbym na trening. A to jest nieoptymalne. Tak. <clears throat> Taki początek. Dzisiaj ręce, rozgrzewka i pewnie tam pierwsze z dwie, trzy serie samemu, ale później już nie. O, Maserati ładne. Nie było widać maski, maska była innego koloru i nie jestem pewien, czy nie z karbonu przypadkiem, albo coś, co miało to imitować. No. Już drugi raz je tu widzę. Ciekawe, czemu widzę je drugi raz, skoro jest to mój drugi tydzień i prawdopodobnie widziałem je we wtorek o tej samej godzinie. Nieważne. Ręce i ręce z zapasem. Tak jak mówiłem wczoraj, dwie serie, może plus jedna, albo zrobię po dwie serie wszystkiego i brzuch. Tak, bo muszę zacząć robić brzuch. Teraz to nie mogę przesadzić z robieniem brzucha. Więc nie wiem, czy tego nie zostawię na po zawodach. Generalnie lepiej wcześniej zacząć, ale no nie wiem, raczej myślę, że lepiej nie jest wprowadzać nowości przed zawodami, tylko nawet jak można zrobić coś, co teoretycznie by było lepsze dla mnie, no czyli zacząć trenować partię mięśniową, tak core, której nie robię, tak ona się robi, powiedzmy, stabilizując, ale to nie jest takie budowanie mięśnia, jakie ja bym chciał.
Ale lepiej tego nie robić przed zawodami. Tak samo jak miałem w bieganiu, no to ja startowałem z bardzo słabego poziomu ustawienia stóp. Uciekałem im po prostu do zewnątrz, z przodu. No i tam stopniowo, stopniowo zmieniałem, ale jak miałem zawody, to biegałem w miarę je trzymając na tym poziomie, co wypracowałem treningami, czyli praktycznie na tym samym, co miałem wcześniej, czyli na złym poziomie, ale jakbym z takiego rozstawu nóg nagle zmienił na taki, to po prostu bym nałapał się 100 razy więcej kontuzji niż już miałem, no bo mój organizm się przyzwyczaił, że tamto jest dla niego naturalną pozycją. I po prostu jakbym mu to zmienił tak nagle, dynamicznie, bez żadnych wprowadzeń i bez delikatnego zmiany, tak, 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 tylko od razu z takiego tak, no to oczywiście aż tak nie miałem, no ale no, nie było to też tak bez znaczenia. No to bym się nałapał kontuzji niepotrzebnych. No i właśnie parkuję pod siłownią, więc widzimy się na treningu.
Nagrywam bardzo na szybko, więc tak będzie bardzo szybkie omówienie na przyspieszeniu każdej serii. Pierwszy tutaj 120 kg na 4 powtórzenia. Jakby liczyć wyniesienie, no to teoretycznie na 5, tutaj z ostatnim była walka. No to nie było akurat z zapasem, no ale no trudno. I drugie to już biceps. W ogóle dobry kąt pod biceps, będę musiał częściej go wykorzystywać. No ale to hantle 25 i tutaj z zapasem wielu powtórzeń, no nie liczyłem, czy to raczej 2, czy raczej 1, czy raczej 3. Tutaj mamy tancerza, bo akurat dobra muzyka wjechała, ale ta akurat też była rozmazana, bo mi się ostrość nie złapała. No i modlitewnik. To też z zapasem generalnie. No może nie wyglądać z zapasem, bo tak, no właśnie tutaj już widać, że jednak ten zapas jest. No i co? Kolejna seria. Trochę tak, nie wiem co powiedzieć o tej serii, bo po prostu jest to nudna seria modlitewnika. No i tutaj znowu niestety brama była zajęta, więc musiałem od góry robić na tej maszynie, która jest do wyprostów. No ale Fajnie się to robi, bo tu mogę więcej ciężaru założyć, bo jest go więcej, a tam robię zawsze full stackiem. No ale mówię, ciężej tutaj ze stabilizacją, więc tak. Kolejna seria. Tutaj niestety ktoś mnie rozpraszał. Nie będę wskazywał palcem na kogo, ale no nie mogłem się porządnie skupić na serii i się śmiałem. Ale dobrze, i tak z zapasem miało być, więc nie jest to takie ważne. No i tutaj francuskie wyciskanie 15-kilogramowymi. Teoretycznie nie wiem, czy już bym się nie mógł przerzucić na 17, no ale na razie zostaniemy przy 15, bo nie ma co się przeciążać, tak już na barkach się dociążyłem tak, że jak nie powinienem, więc bez sensu, żebym jeszcze tutaj się dociążał. No i tutaj już pozowanie. Fajnie wyszło pozowanie nawet. Jakby tutaj dodać jakieś filtry, to nawet powiedziałbym, że bardzo fajnie.
No, już po treningu. Generalnie prawie wszystko poszło z planem, ale pierwszą serię zrobiłem barki na tej maszynie, o której już prawdopodobnie mówiłem, że lubię na niej robić gdzieś tam w początkowych filmach. No nieważne. Założyłem oczywiście tam maksa ciężaru ile mogę i zrobiłem na maksa, ale reszta serii była zrobiona zgodnie z planem, czyli z zapasem, więc nie jest najgorzej. Ważne, żebym od następnych treningów już w ogóle nie robił nic powyżej 2 z zapasem, bo się nie wyregeneruje za dobrze. Powiedzmy, że te jedne barki, z racji, że ich dawno nie robiłem w taki sposób, to będzie ok. Jutro martwe ciągi. No, nie ukrywam, że tam muszę się ostro przypilnować. Jeszcze prawdopodobnie na jakieś 90 parę procent będę sam. Więc będę musiał się bardzo pilnować. 120 myślę, żeby założyć. Założyłbym 140, ale nie chcę przesadzać. Zobaczę, jak będę się czuł. To ma być tylko przetrenowanie ruchu, więc będę robić dynamicznie w górę i powoli w dół. Oprócz pierwszego podniesienia, no bo pierwsze podniesienie to tam trzeba jednak trochę to napięcie ogarnąć, bo jak się po prostu szarpnie pierwsze powtórzenie, to za dobrze nie będzie. No i później, tak jak już chyba mówiłem, trening temu, albo dwa treningi temu, Przysiady, wyprosty i łydki. I do domu. Teraz nie jadę do domu, o dziwo, bo muszę jechać do Lubina po dziewczynę, bo przyjeżdża do mnie. Nie wiem na ile, ale przyjeżdża. Pewnie na tak z 2 dni max. No a ja jadę sobota, niedziela do Wrocławia. Ale na szczęście nie trenuję w weekendy, więc nie zaburzy to przyrostów <laughs> i treningów. No i co? Chyba do następnego, nie ma co tu się więcej rozpowiadać. Trening był zrobiony, poszło ok. Przesadziłem tylko z jednym ćwiczeniem, ale zrobiłem też tylko jedną serię, nie robiłem więcej. Znaczy zrobiłem back-offa do 50 kg, tam ze 120. Ale było tak spięte, że normalnie czułem, jakby to był praktycznie taki sam ciężar. Więc no co? Do następnego.